Cześć. W tym filmie pokażę Ci, jak ominąć kontrolę rodzicielską na OPPO Find X osiem Pro. Musisz zacząć od otwarcia aplikacji Google, a następnie kliknąć na swój awatar, a teraz przejdź do konta Google. Teraz przejdź do sekcji prywatności w internecie, a następnie tutaj musisz przewinąć w dół i kliknąć usuń swoje konto Google. Teraz musisz wprowadzić swoje hasło. A tutaj musisz przewinąć na sam dół i zaznaczyć te dwa pola wyboru. Następnie kliknij usuń konto, a twoje konto Google powinno zostać usunięte. Teraz otwórzmy na przykład sklep Google Play i kliknij zaloguj się. Teraz musisz wpisać swój adres e-mail. Następnie kliknij dalej. Jak widać, moje konto zostało usunięte i muszę kliknąć dalej, aby je odzyskać. A teraz muszę wpisać swoje hasło. Kliknij zgadzam się. A następnie kliknij akceptuję. Jak widać, moje konto zostało teraz odzyskane, a kontrola rodzicielska została ominięta. To wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę i subskrybować.